Witam na moim kanale. Dzisiaj wróżba na jesień dla lwa. Tutaj mały lew jest z nami, ale wróżymy też dla wszystkich lwów i lwów, i lwic i zobaczymy, co ciekawego jesień Wam przyniesie. Dobra, karty już potasowane, prawie. Lewą ręką na trzy kubki. Szkoda, że mój mały lew nie może tego przełożyć. O, cik, ułóżmy je dobrze. I co? I układ na jesień dla lwów. Dobra, karty już rozłożone. W samym środku, też ciekawe, as buław, ogień ognia, czyli tutaj jest pełna energia taka ognia, zdecydowana siła, kiedy nam się chce bardziej niż się nie chce i to jest takie pozytywne, bo tutaj ten anioł lata nad nami i daje nam takiej energii, takiej ognistej, takiej zdecydowanej, silnej. Z jakiejś ósemka buław oznacza jakąś taką pomyślną wiadomość, niespodziewaną, coś niespodziewanego, czegoś niespodziewanego się dowiemy i będzie to na pewno pozytywna wiadomość. Tutaj jeśli chodzi o przeszłość, jest odwrócony król monet, czyli jakiś starszy mężczyzna, który może mieć jakieś problemy finansowe, prawdopodobnie będą związane z jakąś jego chorobą, bo tutaj jest czwórka mieczy, ona oznacza chorobę, odpoczynek po chorobie, jakiś taki powrót do sił, więc ten starszy mężczyzna będzie wracał do sił, ale ciągle będzie jakiś jakby niechętny do działania, bo tutaj jest piątka mieczy, która oznacza walkę, ale też może oznaczać przegraną walkę, ale nas to bezpośrednio jakby nie dotyczy. Tutaj się mogą pojawić nowe możliwości, jeśli chodzi o pracę, bo tutaj jest piątka monet, ale odwrócona, więc coś z pracą może się zmienić. Jeśli chodzi o uczucia, na pewno to będzie dla Was dobra jesień, bo są tutaj kochankowie, które oznaczają, że miłość będzie kwitła. Jeżeli jesteśmy w związkach, to się rozkwitnie. Jeżeli nie jesteśmy, to może oznaczać jakąś nową, nową miłość. Szczególnie, że tutaj jest też kolejna karta, to jest dziesiątka kielichów, która oznacza taką pełnię, radość z życia rodzinnego, z potomka. Czasem to oznacza jakieś takie dzieci, z których człowiek się cieszy. I ostatnią kartą jest Rydwan. Rydwan jest świetną kartą, ona nas posuwa do przodu. Tutaj jest kobieta, która jedzie na wozie zaprzężonym w łabędzie, czyli nasze marzenia pchają nas do przodu, a mamy tą energię, ten ogień, żeby do przodu podążyć i to daje dużo lepsze możliwości. No to tyle, drogie lewki, i do zobaczenia. Dziękuję za odwiedziny mojego kanału.